To na pewno nie był najlepszy tydzień dla Roberta Lewandowskiego. Dlaczego? No właśnie. Zapraszam serdecznie, kanał Z Pierwszej Piłki. Zaczęło się bardzo optymistycznie, bo oto dziennik francuski L'ÉQUIPE doniósł, że FranceFootball rozważa przyznanie nagrody za rok 2020, co by sprawiło, że Lewandowski mógłby to trofeum w tym roku unieść. No niestety, bardzo szybko zostaliśmy kibice, my, Robert Lewandowski, sprowadzeni na ziemię. Redaktor naczelny FranceFootball Pascal Fer bardzo szybko zdementował tą informację L'ÉQUIPE. Powiedział bardzo stanowczo, zapytany przez jednego z dziennikarzy polskich, który do niego zadzwonił: nie wiem, kto podał taką bzdurę, nie przyznamy w tym roku Złotej Piłki za zeszły rok. Jak mielibyśmy to zorganizować za zeszły rok niby? W tym roku przyznamy tylko nagrodę za 2021. Wiem, że Robert Lewandowski byłby w zeszłym roku faworytem, ale jedyny sposób, w jaki może sobie zrekompensować to, że wtedy nie dostał tej nagrody, to wygrać plebiscyt w 2021. W roku 2018 180 dziennikarzy z różnych zakątków globu wybierało 5 piłkarzy z listy 30 przygotowanej przez FranceFootball. Zgodnie z wytycznymi gazety francuskiej mieli kierować się następującymi kryteriami. Oceniać postawę indywidualną piłkarza, formę drużyny, czyli zdobyte trofea, ale mieli też wziąć pod uwagę klasę gracza, na którą składał się talent, postawa fair play. Kolejnym kluczem była cała kariera zawodnika. Analizując to, co się działo w 2021 roku i opatruję jedyną szansę w części tych kryteriów dla Roberta Lewandowskiego. Być może część dziennikarzy, mimo że oczywiście nie powinna tego robić, ale będzie starała się brać pod uwagę dokonania w roku 2020, ale czy to sprawi, że Robert miałby nagle ten plebiscyt w tym roku wygrać? No śmiem wątpić, nie ja, nie tylko ja, ale wielu i innych dziennikarzy sportowych. Biorąc pod uwagę nazwiska faworytów, biorąc pod uwagę to, że Leo Messi wygrał z Argentyną Copa America, biorąc pod uwagę to, że Messiego się po prostu marketingowo bardzo lubi w kręgach przeróżnych, dziennikarskich, biznesowych, sportowych itd., itd., ale i też to, że jest kilka nazwisk, które naprawdę, jeśli chodzi o trofea, przerastają Roberta zdecydowanie w 2021 i nie ulega wątpliwości, że podkreślmy to, ten rok, jeśli chodzi o dokonania klubowe całej drużyny Bayernu, był no, dosyć słabowity.
Jeśli chodzi oczywiście o Ligę Mistrzów, bo początek sezonu był oczywiście bardzo, bardzo dobry, ale później koniec sezonu już tak spektakularny nie był, a przede wszystkim Liga Mistrzów tutaj się kłania i brak tego triumfu i w ogóle brak w sumie jakiejś znaczącej roli Bayernu. Jeżeli do tego dojdzie oczywiście bardzo słaby występ polskiej kadry na Euro i mimo trzech bramek Roberta Lewandowskiego, naprawdę trudno mi sobie wyobrazić, że Robert miałby te wszystkie przeszkody jakoś pokonać w umysłach dziennikarzy. Jorginho, N'Golo Kante, Messi. Może ktoś jeszcze? Nie wiem. Jakby tego było mało, Onet dociera do materiałów z prokuratury w Gdańsku. Materiałów, które dowodzą winy jednego z naukowców prywatnej uczelni, który to wystawiał po prostu lewe dyplomy, lewe magisterki bez podjęcia właściwej nauki, bez obrony itd., itd. To, co mnie nieprawdopodobnie szokuje, zadziwia, że Robert i Anna Lewandowscy dali się w to wszystko wciągnąć, no bo w materiałach zgromadzonych i zabezpieczonych przez prokuraturę wydaje się, że widniała już gotowa magisterka dla Roberta Lewandowskiego. I teraz, biorąc pod uwagę wszystko to, co myśli się o Robercie, o jego pozycję, reputację, o to, jak zbudował sobie swoje nazwisko na ciężkiej pracy w sporcie, jak dochodził do wielkich osiągnięć poprzez tą ciężką pracę, bez skracania zakrętów, bez skracania sobie drogi. Powiem szczerze, że godzi to ogromnie w reputację piłkarza, w reputację jego żony. Jednego nie jestem w stanie absolutnie zrozumieć. Tak trochę jakby Lewandowscy zaczęli tracić czujność, jeśli chodzi o takich lewych ludzi, szemrane towarzystwo. Zupełnie tego nie rozumiem, zupełnie nie rozumiem, dlaczego postanowili ludzie z takimi pieniędzmi, z takimi biznesowymi kontaktami, z takimi możliwościami spieniężenia swojego wizerunku, swojego nazwiska w mediach, w reklamach, w biznesie, nagle postanowili po prostu sobie kupić dyplom. Jest to jakieś małostkowe, jest to jakieś takie chyba dowodzące na jakieś, kurczę, kompleksy. Nie mam pojęcia, jak można się wpakować w taką historię. Jest to dla mnie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zastanawiające, szokujące. Oczywiście istnieje ewentualność, że rzecznik prasowy, czy sam Robert, czy Anna Lewandowscy zabiorą głos, zdementują wszystkie te historie, powiedzą, że nie mieli z tym absolutnie nic wspólnego. No ale na razie takiego stanowiska nie przeczytałem, takiego głosu nie słyszałem. Chciałbym na koniec, żebyście wy się wypowiedzieli, ale już wróćmy do tematów sportowych. Czy uważacie, że Robert Lewandowski ma szansę, jakiekolwiek szansę, żeby w 2021 zgarnąć Złotą Piłkę? Jeśli nie, to kto według Was na nią zasłużył? Dziękuję, to był kanał Z Pierwszej Piłki.